Witajcie ponownie w kuchni Janusza. Jak już przed chwilą zobaczyliście, piec ormiański ładnie hula, a dzisiaj zrobimy również potrawę ze wschodu, czyli lepioszki po uzbecku. I do tego przyda nam się właśnie ten piec ormiański, zwany tonir, tandyr, różnie nazywają ten piec na wschodzie. W każdym bądź razie w tym piecu wykonuje się wiele pożytecznych rzeczy. Jedną z nich będą dzisiejsze lepioszki po uzbecku. Co będziemy potrzebować, żeby zrobić takie lepioszki? Bardzo prosta sprawa, czyli tak, yy, pół litra mleka, kilogram mąki, łyżka cukru, łyżka soli, trzydzieści gram drożdży świeżych, sto dwadzieścia gram roztopionego masła i trzy jajka, bardziej trzy żółtka, którymi później posmarujemy, posmarujemy przed wrzuceniem do pieca nasze lepioszki. Zaczynamy. Łyżka cukru, czyli było pół litra mleka, łyżka cukru, łyżka soli i drożdże. Kruszymy.
I teraz tak, potrzebujemy jeszcze sto dwadzieścia gram masła. pięć plus sto dwadzieścia damy. Śmiało. O, dobra. I zobaczcie. Wrzucam to na patelnię i wykorzystam ciepło naszego pieca, żeby mi się patelnia tylko nie stopiła. No i masło mamy roztopione, zabieramy. Za chwilę dorzucimy do pieca, bo trochę przygazł, żeby go dobrze rozhajcować. Wlewamy nasze masło tutaj. O tak. Dobra, i sypiemy, przesiewamy mąkę naszą. I musimy to wymieszać, a potem wyrobić. Zobaczcie, jakie piękne ciasto się wytwarza. O, dobra. Dobra, przechodzimy do łapy. Słuchajcie, i teraz tak. Teraz nasze uformowane ciasto przykrywamy taką folią. Gdzie jest nóż? A już ruda przyszła. A co ty chcesz, Ruda? O tak. I na czterdzieści minut odkładamy w ciepłe miejsce. Ja postawię przy swoim piecu. Tam będzie.
Dobra, jestem z powrotem. Minęło czterdzieści minut. Piec jest, jest już rozhajcowany. Biała cegła szamotowa oznacza, że można piec. Ale to jeszcze nie wszystko. Teraz tak. Zdejmujemy tą folię. Folia nam się przyda. Yy, połóżmy ją tutaj na razie. Zobaczcie, jak ładnie nam spuchło ciasto. Teraz je o, musimy wyjąć. A, zobaczcie, piękny kawał ciasta. Leciutko je dopracujmy. Puchło nam ładnie. I teraz tak. Musimy je podzielić na sześć części. O. Okej, zobaczmy. To będzie raz, dwa, nie, spokojnie, porówno mniej więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. No tak, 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 tak i tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest ok. Tak, tak. Przykrywamy. No dobra, a teraz robimy lepioszki. Coś takiego robimy tak. Mhm. Co mi tutaj się nie stygnie?
Ja mam popielnicę. Wykorzystam do tego. O, tak robię. O, zobaczcie. Tak. To jeszcze nie to. O. Co ona mi tutaj? Jeszcze raz. Tak. Żeby równo było. Jeszcze raz. Tak. Tak robię. O. I jeszcze mam taki bajer. Najlepiej zrobić z kapsla po piwie. Tutaj przyczepić i ostrą częścią, ale nie zdążyłem, bo nie znalazłem nigdzie kapsla. Ale polecam. Taka sztuka, kapsel po piwie i ostrą częścią jeszcze tutaj. A, to może to wezmę. O, właśnie. Będzie lepiej. Żeby były znaki. Jeszcze raz. Tak. Tak. I kapselki. Dobra. Odkładamy. I teraz tak. Odstawiamy jeszcze na piętnaście minut, żeby troszeczkę jeszcze nam podpuchło. I za piętnaście minut wrzucamy je do pieca. No i jesteśmy po piętnastu minutach. Zobaczcie. Zdejmujemy. Jeszcze nam trochę przypuchły. Zobaczcie. Chowamy to. I teraz tak. A, dobra. Najpierw ostrym nożem musimy ponacinać brzegi. O, tak. Nacinamy brzegi. Dobra. I teraz tak. A, nie powiedziałem. Ziarna sezamu nie mam, ale wy możecie jeszcze na górę.
Ziarnami sezamu. To jakiś pędzel taki słaby, ale no to jest, to, to jest pędzel. Dobra. Się nie będę patyczkował. Wyjdzie. W piekarniku na dwieście stopni dwadzieścia pięć minut. Nie wiem jak w tandyrze, w tonirze. Może szybciej, zaraz zobaczymy. Wszystko testujemy, wszystko testujemy. Ale jestem dobrej myśli. Dobra. No, no, nie. Dobra. Oho. Jedna. Druga. I weźmy tą jeszcze trzecią. I trzecia, dobra. Dobra. No świetne są. Dobra. Stawiamy. Spójrzcie na to. Idzie do pieca. Albo nie, zobaczcie, to jest to. Ja się stawię tutaj. Będę zdejmował. Takie cuda mamy. O. O. O, to na górze mniej. Zobaczcie. Tak to wygląda. Jak ona się spróbuje, którą? No weźmy. To weźmy. Spójrzcie. <laughs> Spójrzcie, co za ciasto. Mmm. Mmm. Jeszcze jest gorąco, ale słuchajcie, coś, coś przepięknego, jak mówił Uzbek, może leżeć parę dni. Mm. Ale to jest dobre. Mmm.
I to nie koniec, bo w następnym odcinku ten sam piec wykorzystam zaraz do pieroga kartoflanego, a potem jeszcze upiekę w nim lula kebab z mięsa mielonego. Zobaczycie, to jest wielofunkcyjny piec, który zapewnia żywność na cały weekend, długi weekend, najdłuższy weekend na świecie po prostu. Piec tonir, tandyr, zwał jak zwał, jest zajebisty. Dawajcie suby, dawajcie lajki. Janusz wrócił i będzie się działo. Hej!